Dzień dobry, witajcie. Ostatnio na kanale był Vincent, który tłukł Slawę jak chciał, no to dziś mamy Slawę, gdzie zastaram się dzikosa z klanu PWC, mamy rzut na dziesiątki, dziewiątki, parę ósemek, bitwa, wyścig zbrojeń, pasmo górskie, mapa, czasem lubiana, czasem nie, ładnie 16 tysięcy w groszka na dzień dobry. Cóż, moją opinię o Slawie myślę, że wszyscy znają, czyli omijać z daleka. Nie, nie lubię takiego gameplayu, nie przepadam, ale chętnie komentuję takie bitwy, zawsze to coś innego. W każdym razie będziecie mieli, bo w sumie Slawy jako taką bitwie chyba nie było, chociaż może bardzo, bardzo dawno temu może i jakaś bitwa była. No to przy okazji, że tak powiem, z kronikarskiego obowiązku ładnie tu cytadela oddana w stronę Groszka, w zasadzie to Groszkowi oddana cytadela. Sporo naszych po tej stronie, po drugiej stronie tak średnio, mamy Rygel, Blinga, Talina i Groszka gdzieś tam po drugiej stronie, ale tego co widzę to i w sumie czerwonych tutaj trochę. O, tu jest, to ładnie wygląda. A AB małe, tak żartobliwie nazwane, ładnie to pokazuje burtę. I pytanie, czy będziemy się częstować? Tak jest, będziemy się częstować. Chyba trochę za późno w przód, chociaż tak... No, gdzieś tam będzie wlazło, jest, są 3 cytadele i 9 HP, no ej, po prostu to mogła być taka piękna dewasta, chociaż tam chyba coś jeszcze ktoś dorzucił. W każdym razie przy podsumowaniu będzie kapitan, bo Kosa tutaj podesłał swojego kapitana, więc pokażę wam na czym tutaj, jak to, co to zbudowane i tak dalej. No Groszek to ewidentnie planu na tą bitwę to on nie miał. Poszedł przed siebie i w zasadzie w tym momencie masz mocno przekichane. No nie udało się niestety dobić bez fraga. Na środku mamy szlifierkę i Pomerna, które cisną po te hapeczki naprawdę konkretnie. W zasadzie całkiem po drugiej stronie mapy mamy kolejną szlifierkę. I w sumie nasi tu dosyć mocno tą stronę puszują, bo gdzieś tam została ta Montana, co frontem nie jest zbyt dobrym pomysłem. Oj, tutaj też może być ciekawe. Tutaj też mogą być ładne, piękne cytadele. Runik burtą na tej odległości może być interesujące. Torpedy z Haalanda płyną. No, Haalanda musimy niestety uważać w tym momencie. I cyk, ładnie cytadela kolejna rozdana. Mamy 92 tysiące zrobione. Idą pięknie dwa kolejne piękne niemieckie pancerniki, które dla nas są bardzo dobrym celem. Można je tutaj w zasadzie zaraz ładnie pokarać. Co więcej, ładnie pokazują burtę, więc może być szansa, przynajmniej w przypadku szlifie na jakąś ładną cytadelę. Cyk, mamy to, poszła salwa. Haaland chyba będzie kombinować iść gdzieś tam na środek, więc tutaj trochę to za wysoko, chociaż nie, bo on w sumie skręcił, ale i tak 15 tysięcy zrobione. No, mam nadzieję, że nasi tam po tej lewej, ta formacja tarło, która się tam ustawia między tymi wyspami, to nie przestraszą się. W ogóle, że ten Brytyjczyk tam jeszcze się trzyma, to jest w ogóle ciekawe, że on gdzieś tam jeszcze pływa, że jeszcze go nie dobyli. Co prawda sporo się może druknąć, no ale Została tam Montana. No i to w zasadzie mamy 2, 4, w sumie 7 okrętów na Montanę i Brytyjczyka. Będzie cyta. No oczywiście, że będzie cyta. Jakżeżby inaczej, czemuż by nie. No i tu się może zaraz zrobić nieciekawie, bo ta szlifierka bardzo, bardzo nam się coraz tu bardziej zbliża, a jej dodatkowo będzie robić naprawdę sporo obrażenia. Nie oszukujmy się, Slava nie grzeszy opancerzonym. Jest to jeden z tych pancerników, który właśnie trzeba trzymać się z daleka, ale na szczęście Schlieffen zmienia kurs i chyba raczej nie będzie nam się tu Kosa stara się poczekać chwilę, zobaczyć, bo może będzie więcej cytadeli. Niestety chyba zanosi się, że jednak nie, bo zwąchał tu. Ciekawe dlaczego nie, nie dobra, jednak kręci w naszą stronę. Zastanawiałem się, czy będzie się starał podchodzić pod tą dodatkową, czy nie. No i z tego co widzę, nie. Kosa tu wyczekuje cały czas tę cytadelę i może teraz będzie szansa. Dawaj, dawaj, zanim nam wyspa ukryje. Dawaj, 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 dawaj. No, uff, zdążyło się przed tym. I pytanie, ile? Ała. Ała, ale kolejna salwa. Znowu zabrakło, ale ała. Dobra, ała, aż mnie zabolało. Ale ładnie tu wyczekał. To trzeba przyznać, ładnie wyczekane, pokazane idealnie. Pięknie tutaj to pod wieżę spadło i no ała, ała, mocno. Ładna salwa, bardzo ładna salwa. Lubię patrzeć na takie salwy, ale to brakuje dewasty, nie? W zasadzie to mogłaby już być druga, mógł być drugi frag, druga dewasta. Najpierw Brytyjczyk, teraz po Niemcu mogłoby być, no ale niestety się nie udało. No i mamy kolejnego Schlieffena, który puszuje dosyć mocno tamtej strony. No w zasadzie za wiele do wyboru nie ma. Ma gdzieś przed sobą Elblinga i Groszka, więc jeżeli chce coś zrobić, w sumie ma tam Napoliego jako wsparcie. Gdzieś tam jeszcze Europejczyk płynie, no. Naszym, tak jakby cofnę się na chwilę do tych naszych z tyłu zielonych, trochę średnio idzie ten push w ogóle. Widok Preussena, który jest z tyłu za Minotaurem, no tak w sumie nie zapawa to zbytnio optymizmem. Więc no, tym bardziej, że tamta Montana w sumie z tego co widzę, to trzyma się na całkiem sporej ilości HP. W sumie ten Brytyjczyk też całkiem mocno się, także w sumie nasi se tam głównie płyną z tego co widzę. Także jakby zapomnieli chyba o tym, że w tej gierce jest też coś takiego jak artyleria główna, dodatkowa, ewentualnie torpedy. Tu Shimanto trochę, ale i tak oczywiście wpadło tam ta jedna pod cytadelę. Cytadela numer 10, 200 tysięcy praktycznie zrobione. Mamy też duży kaliber zrobiony. I jakby to Shimanto nie wyhamowało, to pewnie byłoby już po nim, już by było pozamiatane. No i ja bym raczej skupiał się w tym momencie na Halandzie, Bo on jest teraz, jakby widzę, że Kosa jest głodny kolejnych cytadel, ale Haaland jest teraz groźnym przeciwnikiem, bo może nam to mocno zepsuć. No i kolejne dwie cytadele, oczywiście, jak żeby inaczej, 230 tysięcy zrobione. Cały pomernik tu idzie. Caluteńki, ile tu hapeków płynie, ile tu można jeszcze by ładniej, ale raczej pewnie będzie próba skończenia runa, po to, żeby wykończyć działa i mieć spokój. No i zaczyna się tu robić, o, nie dość, że Haaland tu idzie, to jeszcze pojawił nam się kolejny dedeczek. Będzie frag? Tak jest, mamy fraga, oczywiście z cytadelą, 13 szczęśliwa cytadela, mamy to 240 tysięcy zrobione. No i mamy spotkanie z Szlifienem, gdzieś tam z tyłu Napoli, no i mamy dwa dedeki za plecami obecnie. Dobrze, że za plecami, bo będzie łatwiej wymieniać potencjalne torpedy. O właśnie, a propos, pierwsze się pojawiły, na szczęście nie trafione. No i czy będzie frag, bo ładnie to leci? No i oczywiście, że z cytadelą. Jak żeby inaczej, mamy cytadelę numer 14. 260 tysięcy, trochę tutaj dodatkowa jeszcze poplumka. No i mamy dedeka, który gdzieś tam za nami będzie się starał nam przeszkadzać po trochu. No jest ten cały pomernik tutaj jeszcze do zrobienia. Hapeczki. Poszła salwa. Pytanie, czy Napoli będzie chciał nawiązać walkę, czy nie. Na szczęście udało się tutaj spora przewaga naszych. Mamy punkty. Gdzieś tam nasi przytrzymują. No i oczywiście na tej odległości przez pokład dwie cyty są. Są 300 tysięcy przekroczone, 14 cytady, przepraszam, 16 już cytadel w celu. No, Niemcy lubią rozdawać na większej odległości cytadele, gdzieś tam przez pokład ładnie to wchodzi. Więc poczęstowane tutaj elegancko. No jest, Napoli też jest całe. Szkoda, szkoda, że mi tak nie pływają, ale tu ładnie przeciwnicy współpracują, ładnie pokazują swoje burty. No idealnie, lepiej to chyba być, no może tam poza tą dwoma salwami to reszta jest praktycznie ideolo. Dycha z cytadeli wciągnięta, czy przepraszam, nie z cytadeli, tylko z torpedy. Pomernik zniknął i 7 trafionych, gdzieś tam też ładnie weszło. Kitramy się, Elbling nam w zasadzie teraz schował nam Napoliego, nieładnie. W zasadzie ten jego dym aktualnie tutaj nam przeszkadza niż pomaga, bo Napoli może sobie za darmo w tym momencie do nas strzelać, bo mamy spota, więc ten dym po prostu nam przeszkadza, w złym miejscu rozstawiony. Przydałoby się tutaj trochę przyspieszyć i tego, no widzę, że są nerwy, bo Napoli sobie może za friko strzelać i to nie jest zbyt przyjemne uczucie. Co ciekawe, przeciwnicy mają 3 naprawki, my nie mamy ani jednej, nasi tam za bardzo, no w sumie jak stali większość bitwy za tymi wyspami, to faktycznie jakby no, nie mieli za bardzo opcji przypuszowania, zebrania. W ogóle mają dwie dopałki po drodze do zebrania i panie, po co to? Panie, gdzie pan, panie, to zbierasz to? Jeszcze, co? Nie, to się nie opylę, tam będziemy na wyścigu zbrojeń jakieś dopałki zbierać. No, pamiętajcie, że nawet jeżeli dla was dopałka wydaje się niepotrzebna, to ona dodaje punkty. A w punktach chodzi o to, żeby zdobyć ich jak najwięcej i wygrać. O, taka tylko mała informacja przy okazji.
Kolejne torpedy z Haalanda, Split się wycofał, no i mamy Napoli burtą, pierwsza salwa jakoś tam nie poszalała. Napoli widzę, że tam żonglował, trochę było apeków, trochę haeków, no i niestety Napoli zaczyna kombinować. Pytanie, czy będzie kombinować tak, że całkowicie będziemy mieli dziobem w dziób, czy będzie kombinować na drugą burtę, jak to było w bitwie na Vincencie, gdzie tam Wenecja najpierw pokazała jedną burtę, później drugą, no i w zasadzie zakończyła swój udział w bitwie. Widzę, że tam nasze Mogami nieźle, nieźle kombinuje, bo nasze Mogami jest ledwo, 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 ledwo się tam trzyma. Będziemy mieli jeszcze jedną naprawkę, więc chwilę ten pożar... A nie, Erka poszła. Chociaż w sumie tu może być... A, nie siadło. Nie siadło tym razem. To może być ciekawa decyzja z tą Erką. Pytanie, jak bardzo to Napoli teraz... No, Elbing trochę nie poszalał. Jest Halandzik, 350 tysięcy zrobione. No Kosa będzie tu cisnąć raczej na ten, żeby bić rekord obrażeń, chociaż w sumie jednak poszła raz, dwa, no, po Haalandzie. Kurde, znowu brakło. Po raz kolejny, mam nadzieję, że... Nie no, no. Widzieliście o co mi chodzi, nie? Chodziło mi o tego Elbląga, który wali z apeków do Napoli. Zamiast pozbyć się szybciej Haalanda, to typ wali do krążownika, który... W każdym razie ekspercik przy okazji dodatkowa, potężna dodatkowa na Slawie pokazała, że jest potężna i skończyła tego Haalanda i dobrze, bo ten Haaland już się zaczął naprawiać. Oj, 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 dwie czy trzy. Raz, dwa i nie ma erki, więc zaraz, zaraz niestety bitwa się skończy. My sobie przejdziemy zaraz do podsumowania, bo niestety Kuzniecowa tu nie ma, a szkoda, bo by nas właśnie uratował. No i koniec, przechodzimy sobie do podsumowania. A podsumowanie prezentuje się następująco: 372 tysiące zrobione, 3 fragi, 16 cytadel, ekspercik wpadł, duży kaliber, wsparcie, ładnie, ładnie, 3300 bazowego, później podwodniaczek, no i później reszta mogami. Ładną bitwę tutaj też zrobił, widać prawie 2000 bazowego, wrzucie na dyszki, nieźle, bardzo nieźle, gratulujemy. Kapitan prezentuje się następująco, a moduły prezentują się następująco. Tak oto Kosa gra na takich modułach i na takim kapitanie. Dzięki pięknie za podesłanie bitewki. Ten festiwal Cytadel, prima sort. Ładnie tutaj salwy latały, ładnie się to. A 103 trafienia, aż ładnie też swoją drogą. Dzięki pięknie za obejrzenie materiału. Jak zawsze zapraszam na inne. Trzymajcie się, hejo. Pa, pa.